Państwa. W tym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować drukarkę w oprogramowaniu Windows 95. Myślę, że w innych Windowsach też jest tak samo, znaczy wiem to. No, to włączamy sprzęt. Pokażę, jak drukarkę podłączyć może. Wpinamy ją, tutaj jest takie wejście. Tutaj port drukarek. Pan Lucjan zadzwonił, że mam sprawdzić, czy działa, więc zainstaluję moją drukarkę. Podepnę ją tutaj do tego komputera, teraz podłączę. O. Dobrze jest zaopatrzyć się w płytę z oprogramowaniem, jak już mówiłem. Tutaj Windows 95. To jest moja drukarka. Ja tylko sprawdzam, czy działa wejście w komputerze od pana Lucjana. Żeby to zrobić, wchodzimy w panel sterowania. O, tutaj dajemy. Albo tutaj już w ustawieniach mamy drukarki. Klikamy i mamy ikonkę dodaj drukarkę. Klikamy dwukrotnie. Teraz dajemy dalej. Tak, to jest drukarka lokalna. Teraz wybieramy producenta, nazwę firmy drukarki. W naszym przypadku jest to SEIKOSHA SL 80IP. Szukamy naszego producenta. Wciskamy na przykład S, jak się nazywa SEIKOSHA. O, jest. Drugi model od góry. To jest nasza drukarka, znaczy moja. No. Teraz klikamy dalej. Port drukarki. Tutaj nazwa drukarki. Dajemy dalej. Możemy sobie wydrukować stronę testową lub nie. Ja sobie dam, żeby wydrukować zalecane. Teraz musimy włożyć właśnie płytę do naszego oprogramowania.
A coś CD-ROM panu Lucjanowi nie działa. O, spróbujemy. O, jeszcze pokażę przy okazji, jak otwierać CD-ROM. Wystarczy drucik. To jest akurat drut od lutowania lutownicy. Wsadzamy go w tą dziurkę. Wciskamy. O, jest. Otwarty. Teraz już się chyba otworzy. Nie cholerę. Jeszcze raz pokażę. Jeszcze go nogą przytrzymam. Musimy znowu zamknąć. Ciekawe, czy działa tak w ogóle. Wciskamy OK. OK. Co znowu jest nie tak? No nie. Sprawdzimy, na którym to jest dysku. Aha, na dysku E. A tu co jest? Musimy zmienić lokalizację na dysk E. I działa. Instaluję właśnie w tej chwili sterowniki, pliki, które są potrzebne do naszej drukarki, żeby ją odpalić na tym komputerze. Nasza drukarka jest zainstalowana. Aha. No i teraz włączamy naszą drukarkę. To jest włącznik z tyłu. O tak. Zdejmę to, żeby pokazać może. I teraz rozkładamy drukarkę. Tutaj jest takie coś. O, tak się wsadza. No i teraz nie udało mi się właśnie znaleźć normalnej kartki. Będzie musiała być z zeszytu wyrwana.
Teraz robimy tak. Taki numer. Teraz zaklapujemy. O, pięknie. Teraz nasza drukarka musi być online. Znaczy moja. O. Online. Teraz wciskamy przycisk tak. I obserwujemy. No nie wiem, co ten komputer robi. No nieważne. Wydrukujemy tą stronę w... Bo jeszcze miałem sprawdzić, czy działa Office 9.7 w porządku, czy da się z niego wszystko drukować, pisać. Damy sobie taką czcionkę może. Wpiszę tutaj byle co. Teraz jeszcze sprawdzimy, czy działają znaki, czy jest polskie tutaj język ustawiony. No, działają. Shift działa. Wszystko działa. Teraz zrobimy większą czcionkę. Aha. No i drukujemy. Obserwacja. O, coś drukuje.
Ale pamiętajmy, że nasza drukarka musi być właśnie online. Dokument możemy już sobie zamknąć. Jak widać, pięknie wydrukowało nasza drukareczka. Tak, pięknie drukuje. Zadanie wykonane. Można złożyć, wyłączyć drukarkę. A ja się żegnam. W następnym poradniku może znowu coś pokażę, coś ciekawego. Dziękuję za uwagę i do widzenia.